Alert, alert! Czy to kryzys w raju u Ani z Rolnika? Produkcja chyba przez pomyłkę pokazała o jedno zdjęcie za dużo? Ania i Kuba, ulubiona para narodu, miłość jak z bajki, niedawno urodził się im synek, a tu nagle na oficjalnym profilu show Ania pozuje z obcym facetem. Internet zapłonął. Fani w komentarzach pytają, a gdzie jest Kuba? Kto to jest? Co tu się dzieje? Czyżby sielanka dobiegła końca na naszych oczach? A teraz odwołujemy alert. Spokojnie, możecie oddechnąć. Tajemniczy mężczyzna to po prostu członek ekipy produkcyjnej. Tak, zwykłe zakulisowe zdjęcie. Uff, jaka ulga. Pytanie tylko, czy produkcja chciała sprawdzić naszą czujność, czy po prostu szukała sposobu na podgrzanie atmosfery przed nowym sezonem? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Po więcej takich alertów subskrybujcie!